Ten pięciusetkilogramowy mężczyzna spał. Nagle z jego ciała zaczęły wypływać duże ilości wody. Mimo to się nie obudził. Kiedy mężczyzna obudził się następnego ranka, Sani nagle stał się przystojnym mężczyzną. Mało tego, rozmawiając przez telefon, gołymi rękami złapał komara. Wyraźnie widział nawet małe włoski na skrzydłach komara. Prędkość komara wydawała się równa prędkości ślimaka. Później Sani poszła na spacer. Około osiemset metrów dalej zobaczył, jak bandyta przetrzymuje policjantkę. Gdy tylko Sani poczuła, że kobiecie grozi niebezpieczeństwo, natychmiast podniósł bambus i rzucił nim od niechcenia. Po kilku chwilach wszyscy byli zszokowani. Reporterzy podbiegli do niego jak szaleni. To wydarzenie ratunkowe spowodowało, że Sani pojawiła się w telewizji i przykuło uwagę dziwnego mężczyzny. Ten dziwny mężczyzna dotarł do Sani wraz ze swoimi towarzyszami. Wypytywał Sani o sekret jego siły, ale on sam nic nie wiedział. Dziwny mężczyzna miał wrażenie, że Sani celowo coś ukrywa. Między nimi doszło do bójki. Sani kontratakował z całych sił, ale w końcu został złapany. Właśnie wtedy, gdy obcy mężczyzna miał już grozić mu nożem, twarz Sani nagle wykrzywiła się ze złości. Jego ciało zaczęło drżeć i całe ciało zrobiło się czerwone. Wściekły Sani nie tylko wymknął się z uścisku wrogów, ale także przyciągnął do siebie stertę lecących z ziemi noży. Sani rzuciła tym latającym nożem we wrogów. Wszyscy upadli na ziemię. Ten dziwny mężczyzna również zaczął atakować, rzucając nożem. Obydwa noże zderzyły się i natychmiast odbiły. W magazynie zrobiło się zamieszanie. Noże zaczęły latać tu i tam, a wiele maszyn się zepsuło. Po pewnym czasie wszystko się zawaliło. Sani również upadła na ziemię. Kiedy wszyscy odzyskali przytomność, zobaczyli, że dziwny mężczyzna został zabity nożem Sani.